Bierzemy takie pudełko i taki wzór i przyklejamy. I wychodzi nam coś takiego, właśnie przyklejam tu i tutaj. Te odstające części właśnie powinny być. Potrzebne będą też nam nożyczki i papier. Wycinamy o tutaj oraz tutaj, no tutaj, gdzie jest to pudełeczko. I teraz przyklejam. Wyszło mi coś takiego. Teraz biorę nożyczki i odcinam tutaj, tak jak było. W sumie to trochę odcinam, a trochę tu zagięłam. Właśnie po to nam było to. Teraz to tniemy tak, żeby nie było prawie nic widać. Dolna część kanapy wygląda tak. Tak naprawdę to jest o wiele mniejsze niż tu się wydaje, bo wydaje się naprawdę ogromne, a naprawdę to tak nie jest. Powiedzmy, że to dla Shorthaira, na przykład dla Angeliny. No fakt, jest troszkę spora, a to dlatego, żeby dwie osoby się zmieściły lub nawet trzy. A zresztą to może być też rozkładane łóżko. I na przykład jakby była kanapa w pokoju, to ktoś by na niej spał. Więc właśnie. Dobra, część górna. Bierzemy takie coś od chusteczek. To jest akurat Merry Christmas. Wybrałam akurat takie chusteczki specjalnie właśnie do tego. No i teraz wycinam taki kształt. No i mniej więcej teraz tak mi wyszło. Jak nam kawałek został, to zginamy i bierzemy w jakiś róg. Przyklejemy o tak w rogu. Ale pamiętajcie, te narożniki o taki i takie są dodatkowe, więc nie musicie ich robić. Na przykład łóżko piętrowe, taka drabinka i tu wstawiam kanapę. Na przykład tu mogłaby spać Angelina, gdy jej brat jest na górze. Właśnie tak. Jezu, ale leń. Auć. Ktoś coś do mnie mówił? Mówić głośniej. Stop! Nie wyłączajcie jeszcze telefonów ani tabletów i nie klikajcie innych fajnie wyglądających filmików. To jeszcze nie koniec. Bierzemy jakiś materiał, na przykład o taki, i odcinamy kawałek. Trochę muszę wyciąć, żeby było ładniejsze. Na przykład o tak i przyklejam. Ale to też ważne, klej na jedną stronę, żeby było odstające jak to kocyk. Wiecie co, trochę to zmniejszę, żeby było o tak. O właśnie taki kocyk i to już jest skończona kanapa. To pa!